Politycy koalicji rządzącej przepraszają Polaków, a w szczególności członków obwodowych komisji wyborczych za Romana Giertycha.
Chciałem was przeprosić za posła Giertycha. Chciałem was przeprosić, to jest jego zdanie, to nie jest zdanie ani koalicji 15 października, ani zdanie parlamentarzystów. Szanujemy waszą pracę, bez względu na wynik. Szanuję waszą pracę i przepraszam was za te osoby, bez względu na to, czy są z opozycji, czy koalicji rządzącej, które szkalują waszą pracę. Ciężką pracę na rzecz Polski.
Wszystko po tym, jak Giertych próbuje zmanipulować opinię publiczną swoimi teoriami o wielkich fałszerstwach wyborczych, które mogłyby wypaczyć wynik wyborów prezydenckich.
Obwodowe komisje wyborcze zostały w sposób nielegalny, i to jest, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, przejęte w większości przez ludzi typu pana Olszańskiego, z jakichś braci kamraci, którzy się zbierali w jakichś grupkach i nagle brat kamrat wystawiał kilkanaście tysięcy członków do obwodowej komisji wyborczej.
Za Giertycha wstydzą się prawie wszystkie ugrupowania w Sejmie.
No, Roman Giertych dołączył do Sławosza Wiśniewskiego, Uznańskiego i wyleciał na orbitę kosmiczną. Niektórzy twierdzą, że to jest głębszy plan Romana Giertycha. Wiedzą, że już nie zostanie przyjęta ustawa abolicyjna, więc idzie w żółte papiery.
Opozycja to oczywiste, ale i Polska 2050, i PSL, i nawet Lewica.
Politykę tworzy się przez fakty dokonane i dla mnie faktem jest zakończenie wyborów prezydenckich i wybór Karola Nawrockiego. I dzisiaj całą energię Polskie Stronnictwo Ludowe kieruje na to, w jaki sposób ma wyglądać kohabitacja, jakie ustawy możemy wspólnie przeprocedować i wdrożyć w życie. Trudno iść do przodu z głową odwróconą do tyłu, w związku z tym tutaj mamy inne zdanie niż nasi współkoalicjanci.
Znaczy ja byłem członkiem komisji wyborczych i wiem, że jest to ogromnie ciężka praca, a system jest tak skonstruowany, że członkowie komisji po prostu patrzą sobie na ręce, bo wzajemnie się muszą pilnować, bo jeden reprezentuje PiS, drugi Lewicę, trzeci Platformę, czwarty PSL, piąty organizacje i komitety inne. W związku z czym nie ma możliwości, żeby, nie wiem, 10 czy 12 członków komisji się dogadało i powiedziało, dobra, to fałszujemy wybory i wpisujemy inne protokoły. Niemożliwe.
Czyli raczej bracia kamraci to nie ta teoria.
Raczej to nie jest ta teoria, ale czekamy na to, co zrobi sąd i te decyzje w niedługim czasie.
Głosy wsparcia jedynie w stajni Koalicji Obywatelskiej.
Niektórzy mówią już o szuri nawet Romana Giertycha.
Nie, no proszę mnie nie wciągać w takie rzeczy. Roman Giertych, no niestety państwo też...
Nawet posłowie Lewicy.
Roman Giertych no w tej chwili jest w dużym stopniu ofiarą tego, co się wokół niego dzieje.
Co dzieje się z kolei w głowie Witolda Zembaczyńskiego, tego nie wie nikt.
Panie pośle, wierzy pan, że bracia kamraci sfałszowali wybory?
Wie pan co, wiem jedno.
Treści spod tego mikrofonu i z tej kamery to jest toksyczny dla opinii publicznej szlam. Nie oglądajcie tego, bo jesteście manipulowani na poziomie neuropsychologii. Jedyny sposób, żeby się uwolnić od tego toksycznego szlamu, to jest przełączyć na Animal Planet. Piękne zęby.
Dziękuję bardzo. No, mam nadzieję, że pan też kiedyś sobie takie zrobi.
Żarty zostawmy na bok, bo sprawa jest naprawdę poważna, bo za Giertychem swoje spiskowe teorie zaczęli powtarzać niektórzy profesorowie prawa, sugerując, że jest możliwość przyblokowania rozpoczęcia prezydentury Karola Nawrockiego, ale do tego potrzebny jest ruch Szymona Hołowni.
Dzisiaj, jeżeli ktoś chce robić zamach stanu, to nie z nami. I chcę, żeby to bardzo jasno wybrzmiało. A wszystkie te kombinacje, o których słyszę, a może by zrobić przerwę, a może by mu podać na tacy, to by nie miał wyjścia, to by se pobył prezydentem przez miesiąc, to by podpisał, to by później zrobił nowe wybory. Są po prostu żenujące.
Ostro krytykuje te pomysły marszałek Sejmu, jednocześnie deklarując:
Nie będzie żadnego kombinowania. Jasno i wyraźnie jeszcze raz potwierdzam to, co powiedziałem już trzykrotnie publicznie, głośno i wyraźnie. Jeżeli Sąd Najwyższy, ta izba, którą mamy i niestety innej nie mamy, bo musimy sobie dopiero tę sytuację wyczyścić, nie wyda postanowienia o nieważności wyborów prezydenckich, zwołam Zgromadzenie Narodowe na 6 sierpnia i odbiorę przysięgę od Karola Nawrockiego. Kropka.
Całe zamieszanie związane jest także z nieuznawaniem przez koalicję Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, bo to ona orzeka w sprawie ważności wyborów.
Ta izba jest wskazywana przez prezes Sądu Najwyższego jako kompetentna w wydawaniu takich orzeczeń. Nie uznajemy tych orzeczeń tej izby jako prawnie bezbłędnych. W związku z tym każde orzeczenie tej izby jest przez nas publikowane z adnotacją informującą, że zgodnie z uchwałą rządu, z punktu widzenia rządu, to orzeczenie jest z natury obarczone tą wadą prawną, a więc ze źle powołaną Izbą Kontroli. I tu się nic nie zmieni.
Choć po chwili przyznaje, że o ważności wyborów orzeka właśnie ta Izba Sądu Najwyższego.
Od oceniania tego, czy wybory są ważne, czy nieważne, jest Sąd Najwyższy. Nie chcielibyście państwo naprawdę żyć w kraju, w którym to prokuratura, czy policja, czy rząd decyduje o tym, jakie są wyniki wyborów.
Tylko tyle słowa, a minister sprawiedliwości, prokurator generalny Adam Bodnar, którego nadzoruje Tusk, chce, aby o ważności wyborów decydowała nie Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, tylko Izba Pracy i Ubezpieczeń Społecznych Sądu Najwyższego. Opozycja wskazuje na absurdalność Tuska i jego ludzi w sprawie podejścia do Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego.
Skoro ta Izba uznała, że poprzednie wybory, w których zostałem posłem, były ważne, no to chyba jest ważna. Tak, no to jako poseł, który w tych wyborach został posłem, no jakbym ich nie uznawał, to nie uznałbym swojego poselstwa. Tak chyba logika nakazuje, tak po kolei, tak. No czyli każdy poseł, który kwestionuje to, no powinien złożyć mandat.
Mandat powinni złożyć niektórzy posłowie, którzy w imię politycznej walki obrażają tysiące Polaków pracujących w obwodowych komisjach wyborczych, ale ktoś im na to pozwala. Donald Tusk publicznie nie skrytykował Romana Giertycha. Adrian Borecki, Republika.
A pani minister Rucińska?